Siemanko, siemanko. Dalej kabelki. Dalej kabelki, jak to jeden zaprzyjaźniony góral mówi, co w tym ciekawego? Na twoich filmach same kabelki. No, nie tylko kabelki. Różny sprzęt też ciekawy się zdarza. Ale przede wszystkim jakaś tam opowieść związana z pracą, związana z tym, co się wykonywało, od kogoś, co się usłyszało. Ciekawe sytuacje, ciekawe zdarzenia, które mogą się powtórzyć. A przy tej okazji zawsze trochę miedzi się odzyska. Tu jest akurat półtorówka i ta półtorówka jest strasznie powyginana. I też chciałem wam powiedzieć o takiej historii, czy to jest kabel, czy to jest przewód. O, też różne takie słyszę na YouTubie rozważania. To jest kabel, to jest przewód, może to jest kabel, może to jest kabel, może ten w izolacji czarnej to jest kabel, bo idzie do ziemi. Tu zawsze jest taki dylemat, nie tylko u elektryków, czy to jest kabel, czy to jest przewód. No mnie uczono tak, że kabel to jest przewód, który jest do danego przeznaczenia. Jeśli jest przeznaczony do ziemi, kładziemy jakieś zasilanie do budynku, no to już jest kabel. On ma jakieś przeznaczenie, które jest ten kabel wytworzony do zasilania danej rzeczy, tak? Jeśli są jakieś przewody specjalistyczne, czyli z wieloma żyłami, to też już jest kabel, bo jest do sterowania na przykład. No drut to jest drut, wiadomo, drut, linka.
To łatwo rozróżnić, tak? I tutaj piszcie pod filmem, co rozumiecie przez pojęcie kabel, a co przez pojęcie przewód. No bo wiadomo, linka to jest linka. To chyba nie trzeba nikomu pokazywać i mówić, co to jest linka. I drut. I powiem wam tak jeszcze, jeśli chodzi o koszty wyprodukowania linki, a samego drutu, no to wiadomo, linki jest, koszt wyprodukowania jest droższy, dlatego że tam więcej operacji jest przy takiej lince, więcej maszyn trzeba stosować, jakieś skręcarki, jakieś tam inne rzeczy, więcej czasu, więcej energii jest przeznaczone na wyprodukowanie tej linki. No ale linka w rozdzielni ma lepsze zastosowanie, no bo w ścianie nie, w ścianie ten przewód leży, tak? I nie jest narażony na zginanie, no bo jest zamocowany w jednym miejscu, a linka ją się układa po różnych elementach, można ją wygiąć, większy promień gięcia jest. Także to też można tutaj parę rzeczy o linkach w odróżnieniu do przewodów i kabli opowiadać. Większa wytrzymałość prądowa jest też na lince. Tak wychodzi to z tabel, z obliczeń, bo przeważnie jest tak właśnie, że są jakieś podane tabele, normy, jak dany przewód, kabel czy linkę można obciążyć. A też to ma znaczenie przy długotrwałym obciążeniu, gdzie ten przewód, czy ten kabel, czy ta linka jest położona. Też chodzi o temperaturę, no bo wiadomo, temperatura ma negatywny wpływ na izolację. <clears throat> No ale jestem ciekaw waszych opinii. Co to jest przewód, co to jest kabel. A teraz krótka opowieść, ale nie związana z kablami, z przewodami, tylko z hydrauliką.
Miałem takiego kolegę we wcześniejszej pracy. No i w wolnym czasie opowiadał mi taką historię ze szkoły. Praktykował u majstra, u hydraulika, gdzie weekend się zbliża i mówi: słuchaj, no jeszcze jest jedno takie zlecenie. Chcesz sobie zarobić parę złotych, to tam pójdziesz na koniec do wioski. Jest do założenia jeden kaloryfer. Zajmie ci to może z pół godziny. Ten właściciel ci zapłaci, będziesz miał na weekend. Tylko jest jedna uwaga. On jest straszny, zazdrosny, ma młodą żonę, więc nawet w tamtym kierunku się nie patrz. No dobra. Okej, zrobisz to? No zrobię. Co to, założyć kaloryfer, zakręcić. No i sprawa załatwiona. Idzie na koniec tej wioski, do tego domu. No i z daleka patrzy, już ten właściciel woła, macha na niego ręką, chodź, chodź, pomożesz akurat. Jestem przy tym kaloryferze. No to wziął ten kaloryfer, zanieśli na piętro. No i oczywiście nie patrzy się na tą żonę i nawet w głowę mu w tamtą stronę nie leci, tylko sumiennie zakręca ten kaloryfer. Rurki, cała instalacja była miedziana. Jak tu jest jedna rurka, tu jest druga rurka. Na ostatnim właśnie kaloryferze rurki nie były zakielichowane, czyli nie wchodziła rurka do rurki, tylko była przylutowana do czoła. I jak on powiesił ten kaloryfer, to napuścił wodę, no to rurka zasprężynowała właśnie pod ciężarem tego kaloryfera, pękła w tym miejscu, gdzie była przylutowana do czoła. Widocznie ten właściciel sam sobie w ten sposób polutował te rurki. Czyli rurka odskoczyła, woda cała na dół zeszła, no i się kurde zaczęło.
Ten mówi do tego ucznia: no ja cię obserwowałem z daleka, ja już widziałem, że coś pójdzie nie tak. Już jak ty szłeś do mnie, już wiedziałem, że coś tutaj będzie spieprzone. A ten się tłumaczy, no przecież to nie moja wina, no. Przykręcił normalnie ten kaloryfer, napuszczałem wodę, rurka odskoczyła, leje się. Dobra, spuszczamy wodę od nowa. Robota. Spuścili wodę, później zaczęli to jakoś przedłużać tą rurkę, kielichować. Zeszedł im prawie cały dzień. Znaczy do wieczora zeszło im z przylutowaniem tej rurki. Następny dzień przyjechał, pomógł założyć wtedy ten kaloryfer, zakręcić, napuścić wodę, sprawdzić szczelność. Także taki miał udany weekend. A w poniedziałek przyszedł do majstra, no bo tamten już się dowiedział, że prawie przez całą sobotę i przez piątek po pracy spędził na zawieszaniu tego kaloryfera. W poniedziałek właśnie na warsztacie mówi tak: coś ty tam tyle robił. Przecież to tylko trzeba było kaloryfer zawiesić. Także taka to jest historia, żeśmy się zaczęli śmiać z tego, z tej jego opowieści. No i tak to właśnie wygląda. Ten właściciel miał pretensje do niego, że rurka urwana. On już wiedział z daleka, widział, że coś pójdzie nie tak przy tej pracy. A w poniedziałek majster powiedział, co ty tam tyle robiłeś? To tylko trzeba było grzejnik zawiesić. Także czasami tak to jest. Ten zamiast pilnować rurki, tej całej instalacji dobrze zrobić, to on pilnował żony, żeby ten młody uczeń się nie patrzył na żonę. No a ten miał taki niefart, że rurka była przylutowana do czoła i pod wpływem ciężaru, pod wpływem wody odskoczyła i trzeba było z całego układu spuszczać wodę. Także dzisiejsza opowieść nie elektryczna, no ale i przy elektryce niejedną bym taką opowieść znalazł. To będzie pewnie w następnych odcinkach. Dobra. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Przy tych opowieściach to kurczę niewiele miedzi tutaj odzyskuję. Nie ma nawet co ważyć.